Siema, z tej strony Szymek TM. Jednoznacznie stwierdziliście, że chcecie ten odcinek, więc macie. Zaraz już 26 tysięcy widzów, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zrób to. Na początku trzeba znaleźć swój serwer, na którym będziecie grać, będziecie kopiować itemy. Ja mam swój sposób, ale zapewne większość z was wejdzie na mycylista i będzie tutaj szukać jakichś ogarniętych serwerów, ale tutaj nie ma ogarniętych serwerów. Tu są jakieś gówna. Wpisujemy sobie na YouTubie reklama serwera Minecraft na przykład. I tutaj zaznaczamy ten tydzień. No i tutaj mamy wszystkie aktualne serwery. Wchodzimy na pierwszą reklamę z brzegu, zatrzymujemy i kopiujemy sobie IP. CRTC to jest kopiowanie, a później w Minecrafcie to jest CRTV, czyli wklejanie. Okej, jestem już na serwerze, no i pierwszym krokiem, żeby skopiować jakiś item w Minecrafcie, jest to AutoSteal. Macie w opisie do ściągnięcia, jest to cheatpack Netsroom, jest w nim AutoSteal, jest jeszcze wiele innych rzeczy, na przykład memes. Następnym krokiem jest wpisanie ukośnik pomoc i wyszukanie na przykład ukośnik drop. Jest ukośnik drop, jest. To wpisujemy ukośnik drop. No i tutaj mamy na przykład TNT, szmaragdy, diamenty, więc warto tutaj sobie coś skopiować. Teraz będzie nam potrzebny AutoSteal, więc sobie go włączamy. No i celujemy kursorem mniej więcej gdzieś tutaj na ten zamek w tej skrzynce. No i trik polega na tym, że jednocześnie musimy wpisać ukośnik drop i otworzyć tą skrzynkę. Ciekawe, czy za pierwszym razem mi to wyjdzie. O, i mamy diament. Możemy sobie go wyrzucić, gdzieś sobie postawić, coś z niego skraftować, więc naprawdę to jest bardzo przydatne. Widzicie, o, mamy szmaragda, więc myślę, że jesteśmy zarobieni. Jeśli ten poradnik Ci się spodobał, to zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję. Ja już się z Wami żegnam. Siema!